Siemano majsterki. Dzisiaj zajmiemy się upychaniem wełny pomiędzy profile i folię chyba będziemy naklejać. Jeszcze zobaczymy. Na razie zajmiemy się tą wełną. Wełnę mamy tą samą co w podłogę, bo bardzo fajnie mi się nią robiło. Dlatego kupiłem tą samą. Mamy otworzoną, teraz sobie zmierzymy wszystko. Ile tu wyjdzie? 41,5. 41,5. Najpierw sobie damy tak jakby nie całą, tylko połówkę. I na następnej ścianie będzie cała, żeby zrobić tą mijankę, żeby nie przechodziło ciepło przez szpary w wełnie. 41,5. Weźmiemy sobie poziomiczkę, żeby prosto obciąć. Teraz sobie jakoś to wepchamy tutaj. Nie będzie to proste, ale musi wejść. Troszkę do góry sobie podciągniemy.
O. Dobra. I tak to będzie wyglądać. I najpierw sobie zrobię ten poziom. Później sobie wybadam, jak cała wyjdzie, to gdzieś wyjdzie na taką wysokość chyba, to sobie dotnę kawałek, żeby mi się nie zgrywały łączenia wełny. Później wam pokażę, jak to wygląda. To co, biorę się za następny i widzimy się za chwilę. Już pierwszą warstwę mamy całą gotową na samym dole. Teraz bierzemy się za drugą. Zostały mi takie ścinki. I teraz tak. Tutaj mamy 60. Te ścinki mają około 20, to będzie 80. A cała wełna po wysokości w następnej warstwie ma metr. Czyli będzie gdzieś do tej kreski. Czyli jak damy tą 20, to będzie jak tutaj. Czyli będzie 80 cm i na 20 dopiero będzie ta druga warstwa. Czyli nie będzie przemarzania, no bo tu będzie łączenie. Gdzieś na tej wysokości. Także gitara, bo szkoda to wyrzucać, a trzeba to gdzieś zutylizować. To lepiej w tą pierwszą ścianę, a druga ściana już będzie z całych płyt. 39. O, i tak to będzie wyglądać. To teraz sobie zrobimy całą długość tych ścinek, ile tam wyjdzie. No. I powinno być dobrze. Jeśli tak obmierzyłem, jak powinno być. Dobra, panowie. Mamy już tyle ułożone. Najgorsze są te skosy wszystkie. Ale na szczęście tak jest, że jak utnę z jednej strony ten skos, to on wyżej też pasuje. Także jest gitara. Weźmiemy sobie teraz... Aha. I tak o. Teraz będzie następna ściana szła metr. Tu mamy łączenia, czyli tu będzie wszystko za wełną, czyli łączenie nie będzie na łączeniu. I następne będzie dopiero na 2 metry, czyli gdzieś tu. Czyli też nie będzie nigdzie na łączeniu. Czyli też jest gitara. Teraz sobie wytniemy Następny na 40. I pokażę wam, jak ten skos wytnę. 40. 40 i teraz tak. Jak ja to tam robiłem? 60 jest gdzieś tu. I tutaj będzie gdzieś 30. Czyli połowa, 30. Czyli jakbym to przeciął tak na skuśkę, to coś z tego będzie, czy nic z tego nie będzie? Jak myślicie? Wyjdzie mi coś z tego? Chyba nie. Nie, ja to muszę tak o. 30. I tak? I to będzie coś takiego. Jak nie będzie pasować, to wyrzucam tą wełnę przez okno.
What?
Dobra, muszę sobie drabinkę wziąć. Kurde, jak stąd.
O! Jest bailando. Elegancko. Na sportowo. No i tutaj sobie w środek wstawimy wstaweczkę i lecimy dalej. Tak to będzie wyglądać. Dobra, wkładamy dwa ostatnie kawałki wełny już. Mamy całą ścianę już zamkniętą. Zaizolowaną, tak to wygląda. No i co? Miałem tu teraz przykleić folię, zrobić drugi obrys i drugi raz dać wełnę, ale folię wyczytałem, żeby lepiej dać na ostatniej warstwie już, od strony ciepłej. Także damy folię dopiero na następnej warstwie, jak zrobimy drugą ścianę. A dzisiaj zajmiemy się jeszcze zabudową tutaj tej wentylacji z tej strony, żeby już z tamtej strony nam nie wiało i żeby nikt nie zaglądał. To co? To bierzemy się jeszcze za tą wentylację, żeby to zabudować. Laserek jest już ustawiony pod profil. Musimy sobie dokręcić tutaj w tą stronę jedną łatę, bo tu jest różnica tych wysokości. I wtedy tutaj sobie damy jeden profil, tutaj drugi i tutaj jednym się złączymy tak. Tu będzie lekka szparka, bo źle pomyślałem, bo myślałem, że ta ściana będzie tutaj, ale nie obliczyłem, że ta wentylacja wystaje, bo ona ma kolano i muszę ją przesunąć, chociaż i tak nawet lepiej tak, bo tu jeszcze ten komin później będziemy jakoś zabudowywać, żeby było regipsami zamknięte. To co? To najpierw musimy przykręcić tą łatę. Te rusztowanie tak stoi na słowo honoru.
Kurde, ja zapomniałem, że ta wkrętarka nie ma siły.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Dobra, coś takiego będzie. Muszę iść po tą drugą wkrętarkę, ale zobaczymy, czy już będzie dobrze. O, teraz będzie dobrze. No i teraz tą łatę sobie damy. Tak o. Nawet troszkę dalej. I do tego przykręcimy sobie profil. I w dół. Czyli będzie elegancko. To co, ja lecę po wkrętarkę i ciśniemy dalej.
15 minutes later.
Musimy sobie przykręcić teraz ten obrys do komina. Przyłapiemy sobie delikatnie. No, już nam się trzyma. Nie wiem, jak tu to rozwiążę, bo trochę za krótką tą płytę obcięłem. Tutaj, jak widać. Ale to potem będzie jeszcze zabudowane regipsem. To na regipsie może to złapię. Jeszcze coś tu na końcu może damy jeszcze jeden profil. Coś się obada. Zaraz będziemy myśleć. Na razie sobie poprzyłapujemy to. A później będziemy jeszcze się zastanawiać, co dalej. Stelaże mamy już zrobione, tylko ta ściana jest osobno i ta. Dlatego sobie wymyśliłem, że majster wyciął taką blaszkę. Wsunie sobie tu za tą płytę OSB, tak o, tam głęboko. I skręcę wkrętem do tego profila, co tam jest z tyłu i do tego. I tak zrobię ze 3-4 blaszki. I ciekawe, co to z tego będzie.
Gdzie te wkręty jeszcze są? O. Majster tam wciśnie z tyłu. Jakoś. Odłożę sobie tu latarkę. Dobrze, mam jeszcze jedną. Widać tam coś? Odchodzi ta płyta? O! Widzieli? Tylko muszę podnieść to, żeby na wkręta złapać. O! I teraz tak. Wykręcimy sobie ją tutaj. Z powrotem. I tutaj sobie złapiemy na pchełkę. No już lepiej chyba. Nie wiem, czy tam to złapało, ale chyba złapało. Nie, no doszło. O. I teraz jak tu majster przykręci tą płytę, to będzie elegancko. Musimy sobie teraz to wypełnić całe wełną. Wełnę już mam naciętą. A te profile są... Ciężko włożyć tę wełnę do środka. Są pozaginane takie U. Czy co to jest? Czy C? Kurde mać.
Ach, chodź. Dobra, wlazło. I tak lecimy do samej góry. Wełnę już mamy włożoną do samej góry. Teraz sobie nakleimy folię. Tu już mamy taśmę ponaklejaną. Nakleimy sobie folię. I będziemy dawać płytę OSB już. Folia też już jest. Teraz zabieramy się za OSB. Zamkniemy sobie tą ścianę z tej strony. I już będzie po robocie. Dajemy sobie płytę i ta płyta, tak trzeba ją ustawić, żeby była równo z tą ścianą. I majster sobie wykombinował, że tak sobie przytrzyma jakoś i dokręci. I z tej strony sobie taki paseczek dotnę, też dokręcę i jakoś to się wszystko do kupy złapie. Najpierw sobie przyłapię delikatnie. O! Teraz sobie poziomiczką dopchamy. O, widzicie? Elegancko.
Kurde, majster to jest jednak gość. Dobre pomysły ma. Teraz możemy to sobie odłożyć. Dokręcimy sobie tą stronę, bo później tutaj musimy dopchać tego profila, żeby on lepiej dolegał. To ja sobie podokręcam najpierw to. Zabudowę mamy już gotową. Trzyma się. Pijana siknięta. Także kolejna bardzo dobra robota. Subskrybujcie kanał. Strzelajcie łapki w górę. I co? Komentujcie. I zapraszam na następne odcinki. Nara, paka, cześć.